Jak policzyć granicę typu zero na zero z pierwiastkiem? Najpierw może sprawdźmy, czy to jest faktycznie granica typu zero na zero. Jak podstawimy za x zero, w mianowniku będzie zero, no a w liczniku jeden dodać zero, pierwiastek z tego i za pierwiastkiem odjąć jeden. No to faktycznie wyjdzie nam zero na zero. Tego typu granice liczy się w ten sposób, że licznik i mianownik, widzimy wyrażenie z pierwiastkiem, mnożymy przez wyrażenie sprzężone. Co to jest wyrażenie sprzężone? Popatrzmy na następnym slajdzie. Wyrażenie sprzężone, no to jest, jak patrzymy, jak widzimy tutaj, gdzie jest pierwiastek, to zamiast y, y, minusa stawiamy plus. I to są wyrażenia sprzężone, one się różnią tylko tym znakiem. Y, o, tym znakiem. Tu jest minus, a tu jest plus. Dobrze, to wygumkuję. No i, <clears throat> i popatrzmy sobie na to wyrażenie, które jest w liczniku, czyli jeden plus pierwiastek z, y, pierwiastek z jeden plus x odjąć jeden razy pierwiastek z jeden dodać x dodać jeden. Co nam przypomina takie wyrażenie? No, przypomina nam wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. A kwadrat odjąć b kwadrat równa się a odjąć b razy a dodać b. Tu w tym przypadku wyrażenie a to jest pierwiastek jeden dodać x, a wyrażenie b to jest jedynka. No i co się stanie? Mamy jeden pierwiastek z jeden plus x odjąć jeden razy pierwiastek z jeden, jeden dodać x dodać jeden. No ten pierwiastek, <laughs> że tak powiem, ulotni się, nie będzie go, bo pierwiastek z jeden plus x do kwadratu, napiszę, do kwadratu równa się jeden plus x.
No to wiemy z stwierdzenia chociażby o potęgowaniu, bo pierwiastek można zamienić jako do potęgi jednej drugiej, jedna druga razy dwa daje jeden. No dobra, i co się tutaj stanie w takim razie? Popatrzmy, jak tutaj ten pierwiastek, tak jak powiedziałem, się ulotni. Mamy jeden plus x odjąć jeden. No i jak opuścimy ten nawias, w zasadzie to nie jest potrzebny, ja tylko go napisałem, żeby pokazać, uwypuklić to wyrażenie plus x. Jak zredukujemy, to zostanie sam x. No i ten x tutaj będzie można skrócić, bo o to właśnie tutaj w tym wszystkim chodzi. Jak mamy tutaj x, widzimy, to ten x i ten x się skróci. Oczywiście wtedy zostanie tutaj z tego x jedynka. No i teraz jak podstawimy za x zero, no to będzie pierwiastek z jeden plus zero dodać jeden, czyli jeden dodać jeden, ta granica powinna wyjść nam jedna druga. No i to tyle. Jeżeli takie y, granice y, Was interesują, zapraszam do linku w opisie. Dzięki.